Widzowie, witajcie w dzisiejszym odcinku na kanale Fajne Gierki. Jak widzicie, jest kamerka. Ja teraz wam pokażę siebie. No i jestem teraz tutaj. No niestety nie zdążyłem się przebrać, bo...
Ale, ale
No. No co tam?
widziałeś to? Tak nowa szabelka?
Co widziałem?
Mamy nową szabelkę.
Kurde, no ale poczekaj, że na mnie, bo mi się jeszcze Fortnite załadował.
O, gdzie jeszcze ładuję? Mam nową szabelkę.
No ja też mam szablę.
Właśnie. Ale ja mam nową.
Karton.
Ale ja mam nową.
Nie, dobra, idę stąd, idę stąd, idę stąd.
I ja siebie pokażę. Cyk. Jestem wokół Beats. 90 9989. Tak się nazywam. Fortnite. Tak mi gra wybrała.
Nie, a...
Jak mnie może twoi widzowie chcą dodać, to mówię moje imię, nie? Co ja mogę?
Wiecie, że jest imię pokazane w którymś tam rogu, nawet nie wiem którym, bo ja nie chcę mi się patrzeć. Nie wiem, lewy albo prawy. <laughs> Nie no, w prawym chyba.
Alex. Alex, ty jak pójdziesz do swojej bazy, to sobie możesz wybierać te rzeczy, jakie tam chcesz do walki, wiesz?
No. Tak, dobra, sprawdziłem coś.
Ja sobie właśnie będę dał snajpę chyba. Czy ty bierzesz tę snajpę? Wow.
O kurde, co robisz? O kurde, o mama mia. O mama mia, o mama mia. O kurczaczki ja.
O nie, nie mogę tego użyć.
Dobra. Zaraz podoba się. Kurde, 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 kurde.
Nie, nie.
No i po tobie już.
Ani momo nie było.
Następny poziom 37 już. Ohoho. To będzie, nie? <laughs> I powiem wam, ja mam tutaj lampkę, nie chyba mnie masz na razie też, ale...
W tej grze właśnie to chodzi, żeby leciało. O, będę kod z Brawl Stars. Tylko sobie wezmę.
Nie, nie, dobra, weź, weź, to screen, nie. Nie.
Ło, wpadłem pod mapę!
Co? Gdzie ty jesteś?
Wpadłem pod mapę! Pod mapą! Wiesz, co jest pod mapą?
Ale widzowie, powiem wam, też jak się wam podobała piosenka, to możecie w komentarzach oceniać. Ale piosenka była bardzo...
Ale pomocy! Jestem pod mapą!
Kilka prób było też z tą piosenką, ale było mega dużo piosenków i dlatego pod koniec było takie przyspieszenie, ale to później wam...
Bo ja wiem czemu. Ja mogę powiedzieć?
Ale w ogóle skąd ty wiesz, o co chodzi z tym na końcu?
No to było na końcu, gdy ty wsiadałeś.
No z szafy wychodziłem na pewno.
Ten. No.
Ronaldo Roblox. Mam takie, jak taką postać, tylko inne torso, inne takie coś. Ale głowa.
Pomocy! Alex, pomocy!
A jak ja mam ci Czekajcie, widzowie, mały restart.
Zginąłem. No jestem pod mapą. O, wyszło mnie na chwilę.
Mały restart. Udało się, uhu! A ty gdzie teraz jesteś?
Uhu.
Musiałem wyciszyć dźwięki w grze, bo zapomniałem.
A, u mnie w bazie jestem. Se biorę rzeczy.
A gdzie jest twoja baza, bo nie widzę?
U Messiego.
No nie widzę dalej, wiesz? Jestem dalej u siebie.
Nie wiem, nie.
Przecież ty to budowałeś te schody. Przed odcinkiem. <laughs> Gdzie ty jesteś?
Latam.
U mnie? O, no to ja się nie zgadzam, nie zgadzam.
Nie. Jestem tym dziubaskiem, widzisz? Latającym.
Cicho bądź.
Jestem tym statkiem kosmicznym.
No statkiem kosmicznym.
A.
Ja pierdzie... O, kurczaczki jasne. A mogę do ciebie przyjść, przetestować ten statek, bo u siebie nie mam.
Masz u siebie.
Co?
Masz. Jesteś koło.
Testujemy to, widzowie. Ja pierdzie... O kurde, co tu się dzieje? Ja pierdzielę, ja nic nie słyszę, nie?
Ja latam helikopterem.
Ja też będę latał. I do góry! Ja pierdzielę, jak co się dzieje?
O, spadam.
<laughs> Nie wiem, jak to teraz zrobić, ale dobra. Gdzie jesteś? Gdzie jesteś? Gdzie jesteś?
Stało. Nic mi się nie stało, gdy spadłem.
Puu.
Ła! Alex, nie zabijaj mnie! Nie zabijaj mnie! Nie zabijaj mnie! Proszę, mam jedną szansę, nie zabijaj mnie! To jest rzadkość! To jest rzadkość!
Gra grą!
No nie, nie, nie! Ja nie mogę. Zaraz na mnie mój pad od Nintendo poleci za okno.
Aż wyskoczyłam z krzesła, mówię ci. Zobaczysz na filmie. Możesz dać komentarz, jakbyś chciał.
Dobra. Dobra. Dobra.
A pod piosenką, a jak chcecie posłuchać piosenki na innym programie, to możecie posłuchać na Blackpingu, bo już wleciała
Blackpink Song.
Blackpink Song. Kurde, ja zapinam, nie? Zapominam, zapinam pasy, zapinam pasy.
Zapinamy pasy! Latać każdy może!
Nie, przestań, przestań!
O, o, o.
Do ciebie ciszę zaraz na Messengerze. No Facebook jest ikonka Facebooka, bo ja na Facebooku to wszystko czytam, ale...
Lecę do ciebie.
Gdzie ty jesteś?
Nie mogę tam. Jestem na schodach.
U siebie? Czy na moich schodach?
Nie. No.
O kurczaczki.
Halo? No.
O, ty gdzie? Gdzie ty jesteś naprawdę? Jak za mną? Że cię nie widzę nigdzie. Widzę, jak go widzicie, to ja nie wiem.
W helikopterze.
Nie? Jak go widzicie, ja siebie nie widzę. Nie, no a przesadziłeś, przesadziłeś, użyłam najmocniejszej broni na świecie. Czyli rakietnica. Pu, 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 pu. Nie, nic, nic ci. Dobra, lecimy.
Gdzie ty jesteś?
Gdzie ja jestem?
A! Jest no. Kurno.
Nie wiem, gdzie ty jesteś też. O kurczaczki jasne! Nagrywam filmik, nagrywam filmik.
O, szabla. Zawleki do gry.
Jest, jest, jest.
No nie!
No jest, no jest, no jest.
Ja nie mogę.
O kurde, do Ronaldo lecę. Nie będziesz zły, że lecę wiatrakiem do ciebie.
A to Donaldo. Nie.
<laughs> Wiatrak, wiatrak.
Chodź na solo.
O, jak jest, co to solo?
To.
O kurde, nie, dobra, teraz mnie pokonałeś. <laughs> Teraz mnie pokonałeś. Czekajcie, łączę lampkę kolorową dla was. No i kurde jest.
A wiecie, że Aleks chciał Leda Amongusa? A nie ma?
Nie, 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 to jeszcze to 50 lat temu, bez nowy rok. <laughs> No i życzymy też wesołego nowego roku.
Wiecie, widzowie Aleksa, jesteście fanami Sonika może?
Tegorocznego to. Nie, weź, weź, przestań, bo ja wiem, co chcesz powiedzieć.
Bo będzie za 2 lata, w 2017, nowy Sonic.
2017 był już kilka lat temu.
Znaczy w 2027, 7, 7.
<laughs> 70?
No, nie, 7. 2027 to będzie nowe Sonic. Bo się Sonic...
Ej, kurde, gdzie ty jesteś? Bo kurde, no, content zły jest. Ale wie...
Nie, nie u mnie w bazie. Chodź, chodź do mnie.
Już kurde, u siebie w bazie?
Nie u mnie. Moje gardło biedne.
A jest super, ale będą o kurde komentarze pod tym filmem.
A ja tam nie pójdę.
Najlepsza strzelba stąd jest, nie no, ja kocham tą strzelbę. No teraz innym cię pokonałem, ale kocham strzelbę. Nie. Kurde.
O kur...
Tak szybko poszło. Dobra, Alex, masz ostatnie słowo, zanim się pożegnasz z życiem.
A co to życie?
Dobra, zaraz! Jak to nie skończyłeś z życiem?
O kurde, to ja się skończę z życiem teraz. Nie, mama mia.
Ale to ci się nic nie stanie.
No wiem.
Wiesz?
Ja pierdzie, jak moja myszka leci jak ślimak po tej taczce.
Dobra. Ej, bo Ronaldo, a Messi, Ronaldo ma 2, a ty masz 1. Czyli ja mam...
Messi ma 2, ja mam 1.
No, bo ja mam 2, a ty 1.
Ale jak widzicie, była zmiana systemu na Windows 11, widzowie. No jest... O, dobra, to dobra, zapomniałem. Kurde, czaj, nic nie rób. Dobra, teraz możesz robić. O, kurczaczki, jasne. Nie, przestań, przestań, przestań. Pyk. Ty, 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 ty. Helikopter, helikopter leci, lecę już do ciebie. Twój ulubiony piłkarz Messi do ciebie leci. Przygotuj się na autograf. Tylko helikopter nie umie chyba lecieć tam.
Jestem u mnie w ramce.
Czyli Messi nie umie... No. O kurde, no i po mnie jest.
Tak łatwo poszło?
Widzowie, się dzieje. Co?
Tak łatwo poszło z tobą? To ja nie wiem.
Nie, nie, nie będzie łatwo. Nie będzie, kręcę.
Jezu, ten Ronaldo.
Nie będzie tak łatwo, wiesz? Kurde, czekaj, czekaj, bo mi się kurde...
Wow.
Jak mnie wkurzyłeś? Nie, nie, dobra, przestań. Teraz było na co to nie. Czekaj, daj, niech mi się strzelba naładuje, please, please, please.
Ale to mi się szabla. Znaczy ta moja nowa szabla musi mi się załadować.
Toż kurde, po mnie, po mnie, zaraz, nie, teraz naprawdę po mnie, po mnie, po mnie. Czemu ja tracę życie nie wiadomo skąd?
<laughs> No nie, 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 nie. Dobra, widzowie, ja będę zaraz musiał kończyć, więc to chyba będzie teraz.
Kurde.
To do mnie wleciał samolotem.
Ja. A gdzie w ogóle?
Ty nie umiesz latać.
Gdzie w ogóle?
No, na środku świata.
No. <laughs> Gdzie na się?
Na środku świata.
<laughs> Ja nie widzę. Chodzi ci o to?
Samolot. Ty jest na środku świata w Katarze.
Ja nie widzę ciebie. Nie widzę. To jest helikopter? Czy...
Nie, samolot.
Gdzie? O to chodzi?
Nie, bo se jadę autem i se driftuję. Wjechałem pod mapę i se nadal driftuję po ścianie.
No, ja chyba wiem, gdzie wpaść pod mapę, jak ty już tam wpadłeś.
Co?
Gdzie ty wpadłeś pod mapę? Jakim?
Dobra, pa widzowie, ja muszę kończyć i pa.
Pa, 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 wang, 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 bang, bang. No i widzowie, to było na tyle w dzisiejszym odcinku. A ja się z wami żegnam. Żegnam, no i powiem wam jedno. Oglądajcie na Blackpinku piosenkę, no i co? Na YouTubie też możecie, ale to bez znaczenia. Ja się z wami żegnam, no i co? Adios, kurde, muszę kamerkę poprawić.